No witam Cię na moim kanale Tarot Moimi Oczami. Witam Cię bardzo serdecznie, zodiakalny bliźniaku. Zodiakalny bliźnięta. Kochani, zaglądamy w kwiecień 2024 roku. Ten czas tak szybko biegnie, że to jest naprawdę niesamowite. Dopiero były czytania na luty, nowy rok był, a już tutaj jesteśmy w kwietniu. Kochani, ale pamiętajmy, że jest to czytanie tutaj ogólne. Nie z każdym ono będzie tutaj rezonować. To, co ja Wam tutaj Państwu przedstawię, może troszeczkę takie to inne czytanie będzie kartami anielskimi, ale też będą karty tarota. Tutaj w Krzyżu Celtyckim ja bardzo lubię eksperymentować, ponieważ tych kart jest 44 odpowiedzi, cudowne tutaj podpowiedzi, anielskie odpowiedzi. Fajnie tutaj układa się w jedną całość historia na kwiecień dla zodiakalnych bliźniąt. Ale kochani, co chcę jeszcze powiedzieć? Komentujcie, zostawiajcie łapki w górę, zasubskrybujcie, ale co chcę powiedzieć, jeżeli będą obrażające komentarze, one będą kasowane. Takowe się, kochani, no, pojawiały pod moimi filmikami. Ja sobie tutaj no, nie pozwolę, żeby mnie obrażano. I jeżeli to tylko świadczy o tych osobach, które takie komentarze zostawiają, że coś w ich życiu nie funkcjonuje, że są to osoby sfrustrowane, mają problem i chcą tutaj przelać te swoje życiowe jakieś kłopoty na innych. Nie zrażą mnie absolutnie takie komentarze, tylko że jest to no niesmaczne, niemiłe. Po co? Nie tędy droga, kochani. Ale do rzeczy. Zodiakalne bliźnięta, kwiecień 2024 roku. Wy, kochani, będziecie w takiej energii, że po prostu to, o co pytacie, chcecie, aby się wydarzyło już w tym miesiącu, prawda? Ale odnoszę takie wrażenie, że wasza cierpliwość zostanie wynagrodzona. Powiem też tak, że jest pewien jakiś konflikt W Waszej przestrzeni, w Waszej energii z ludźmi, z którymi macie do czynienia, ponieważ jest to czytanie ogólne, ono może dotyczyć tutaj wszystkiego, Waszej sfery zawodowej, rodziny, tych relacji intymnych, prywatnych, prawda? Czyli tutaj może być zaangażowane wiele, wiele osób. Tutaj chodzi o pokojowe rozwiązanie. Pewne sytuacje będą wymagały jak gdyby takiego nastawienia spokojnego. Na przyszłości klarowna komunikacja, tutaj karta się pokazała. Tu wydaje mi się, że tak jakbyście się już w pewnych kwestiach dogadali i odnoszę takie wrażenie, że Wy będziecie podejmować pewne decyzje. Możecie je zmieniać na przestrzeni tego miesiąca kwietnia, bo tutaj jak Wy będziecie w całej tej energii, to pokazała się karta decyzja należy do Ciebie, zdecydowanie. Masz nie przestawać w swoich pewnych wizjach, w pewnych decyzjach, czyli tutaj masz być ukierunkowana, ukierunkowany zdecydowanie na coś, co będzie dla Ciebie sprzyjające. No dobrze, ale powiecie tutaj, drodzy Państwo, że widzicie kartę nie z wykrzyknikiem, później tak, odpuść. Dobrze, pewne plany, pewne jakieś tam sytuacje musisz sobie zdecydowanie odpuścić, bo wiesz, że istnieje coś lepszego, że to na przykład w czym tkwiłaś, przy czym, przy kimś, z kimś, prawda, jakieś coś ci nie służyło i zdecydowanie zaburzyło twoją energię, twoją energetykę. I wiesz, że pewne sytuacje musisz sobie odpuścić, musisz od nich odejść, żeby uruchomić właśnie tą pozytywną energię, żeby przyciągnąć do siebie te pozytywne wydarzenia. Jesteś nastawiony tutaj, nie odpuszczasz, nie odchodzisz tutaj, nadzieja cię nie opuszcza, że nie ma powodu jednak do zmartwień. Dobrze tutaj anioły ci podpowiadają, ponieważ no, karta wynikowa jest na tak, pomimo że na niedalekiej przyszłości pokazuje się nie z wykrzyknikiem, być może będziesz zdziwiony, że jednak to, co się pojawi, to będzie tutaj o wiele lepsze dla ciebie niż to, czego oczekiwałaś, prawda? Także tutaj być może w czymś, z kimś, coś, co będzie związane, będziesz zmieniał, zmieniała decyzję i być może będziesz też patrzeć na coś zupełnie z innej perspektywy, coś takiego, ale nie przestawaj, nie odpuszczaj, idź tam, gdzie zamierzasz, twoje plany, czy to zawodowe, czy po prostu jakieś tam sprawy rodzinne, bo tutaj no, ta energia, ona się tutaj utoruje, ona ci otworzy pewne drzwi, gdzie wiele spraw rzeczywiście się wyprostuje. Kochani, tak jak mówię, to jest czytanie ogólne, troszeczkę takie inne, prawda, niż poprzez karty Tarota w Krzyżu Celtyckim. Ale tutaj też daję fajne odpowiedzi, podpowiedzi. Też kartami Tarota, trzy karty, zobaczymy sobie, o co tutaj może bardziej chodzi, czy tej twojej sfery zawodowej, no bo jest jakiś konflikt, zdecydowanie jest, gdzie pokazała się karta pokojowe rozwiązanie. Trzeba rzeczywiście na spokojnie przebrnąć przez coś. I tak jak powiedziałam, są ludzie, którzy uczestniczą w tym czasie, czy to w danych projektach jakichś, czy w danych sytuacjach, czy jakieś zamieszania mogą się pojawić, ale ty będziesz decydował. Decyzja należy do ciebie. Ty nie pozwolisz sobie, żeby ktoś wpływał na podejmowanie tutaj twoich decyzji. Także zobaczmy jeszcze kartami Tarota, jak tutaj Tarot właśnie będzie się chciał wypowiedzieć. Zobaczmy, czego to będzie dotyczyło dla zodiakalnych bliźniąt na kwiecień 2024 roku. Poprosimy o trzy karty. Czwórka buław, ósemka denarów i rycerz mieczy. Kochani, odnoszę takie wrażenie, że mogą być pewne sytuacje nerwowe. Rycerz mieczy, on o tym mówi. Rycerze to są To jest energia, która się skupia na czymś, prawda? Ma zadanie do wykonania, ale jest to bardzo nerwowa energia. Tutaj chodzi o jak gdyby zachowanie pewnej cierpliwości. Ósemka denarów, ona tutaj mówi, planujemy, podchodzimy roztropnie do czegoś, mamy cierpliwość, ale mamy coś zaplanowane. Czwórka buław, ona mówi o pewnym spokoju, o zachowaniu takiej stabilizacji, takiego jak gdyby roztaczamy nad czymś taki parasol ochrony, gdzie chcemy coś zachować. To jest też karta rodziny, karta domu. Być może chodzi tutaj właśnie bardziej o te sprawy rodzinne, tutaj jakieś no niedomówienia tam, gdzie wcześniej właśnie były jakieś kłótnie, gdzie ta klarowna komunikacja, ona pojawiła się właśnie na przeszłości. Może doszliście już do jakiegoś konsensusu, do jakichś rozliczeń, prawda? Gdzie były jakieś niekorzystne dla was sytuacje. I wydaje mi się, że wy w tym kwietniu zachowacie tą cierpliwość, może odpuścicie sobie jakieś niezdrowe tutaj działania, no i przejdziecie tutaj do porządku dziennego raczej z takim spokojem w tej ósemce denarów, powiedziałabym, z taką roztropnością, już z takim zaplanowaniem. Coś sobie może odpuścicie też, nie będziecie chcieli jak gdyby zamartwiać się, bo wiecie, że istnieje coś dla Was lepszego niż no, tutaj jakieś niekorzystne te nerwowe sytuacje. Tak jak mówię, to jest czytanie kolektywne, ogólne. Tu sytuacji może być dla Was wiele, czy na polu zawodowym, czy w tych relacjach rodzinnych, prywatnych, prawda, czy z innymi ludźmi. Tutaj trzeba podejść na spokojnie, zachować cierpliwość, ten stoicki spokój, jeżeli naprawdę na czymś Wam zależy, prawda, to tutaj, ale jednak no, macie tą nadzieję, że wszystko dobrze się ułoży i tak będzie, bo karta wynikowa jest na tak. Ale pewne sytuacje musicie sobie odpuścić, drogie zodiakalne bliźnięta. To tyle, kochani. Takie czytanie na kwiecień 2024 roku. Mam nadzieję, że ono tutaj coś Wam jak gdyby rozjaśniło, że coś Wam podpowiedziały anioły. A jeżeli to nie jest dla Was czytanie, to po prostu nie bierzcie dla siebie nic z tego czytania. Dziękuję pięknie za poświęcony czas. Pozdrawiam serdecznie i do kolejnego usłyszenia.